Słuchajcie, drodzy widzowie, nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu byliśmy świadkami dużej ilości zmianek w plikach gry. No teoretycznie, a praktycznie ktoś zaraz pewnie zada pytanie, no to co, Bob, zmienili tą przepustkę, czy nie zmienili tych skinów w przepustce, kiedy będzie rotacja tych skinów? No powiem wam tak, jesteśmy bliżej niż dalej. I znowu ktoś zaraz zada pytanie, ale jak to jesteśmy bliżej niż dalej? No to zmienili albo nie zmienili. No w połowie, dlatego że zmienili, ale w zasadzie nie skiny dotyczące przepustki, tylko w zasadzie warunki dotyczące rozliczania się za te skiny. Wcześniej nie wiem, jak to mieli, rozliczali się najprawdopodobniej na podstawie tego, albo wykupywali prawa autorskie, albo procenty dawali graczowi w zależności od tego, ile otwieraliśmy, ile kupowaliśmy. A teraz będą się rozliczali w sposób taki, że w zależności od tego, ile skin będzie na przykład w grze, co nie? Dla przykładu będzie ta przepustka miała 3 miesiące, to za 3 miesiące wam zapłacą. Będą chcieli zostawić na 5, to na 5 miesięcy wam dadzą po prostu przelew. Nie wiem, dajcie w sumie znać, jak wy to oceniacie, bo według mnie zapowiada się coraz bardziej ciekawie, a jeszcze jak byłoby tego wszystkiego mało, to nie tylko Valve może tworzyć takie breloczki, ale również podobno według Gabe Followera znalazł informacje dotyczące tego, że są szanse na to, że my jako community będziemy w stanie tworzyć sobie te charmy. Według mnie bardzo fajnie się to wszystko zapowiada, tylko właśnie bardzo dobre pytanie, kiedy oni zamierzają to dodać, kiedy oni zamierzają to zmienić, kiedy oni zamierzają coś takiego w ogóle nam umożliwić. Mnie to dalej zastanawia, patrząc na to, że już mamy większość rzeczy do Danger Zone'a dodanych do plików gry, a dalej tego Danger Zone'a nie mamy, no to możemy się teraz zastanawiać, czy to będzie w tym roku, czy za 3 lata, czy w ogóle Bóg wie kiedy. Patrząc na liczby graczy, które ciągle rosną, bo mamy dla przykładu taką zwykłą środę, a już jest 1 621 000 i dosłownie dzieli nas 180 tysięcy, tylko 180 tysięcy osób od rekordu nowego, jeżeli chodzi o liczbę graczy. Nie wiem, w sumie dajcie znać w komentarzu, jak wy to wszystko oceniacie. Według mnie mega śmiesznie się to zapowiada, nie będę ukrywał. No i chciałem jeszcze powiedzieć wam, że macie możliwość wsparcia tego kanału poprzez po prostu link polecający, jeżeli chodzi o CS Float. Praktycznie nic z tego nie dostaję, ale patrząc na to, że CS Floatik jest jednym z lepszych marketów, to można go polecać, co by nie mówić, czemu by nie. Możecie również wesprzeć ten kanał, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla rąk wspierających oraz dzięki Blaze za wsparcie tego kanału. No jak ktoś zaraz zapyta, jakie materiały tutaj sobie odświeżamy i powinien się kolejny materiał pojawić, czemu by nie. Dokładnie zobaczcie, jak tu jest kolorowo. Oraz możecie wbić na Discorda, gdzie macie nic innego jak konkursik na 20 PSF kart. Dajcie w sumie znać w komentarzu, jak oceniacie ogólnie możliwość do potencjalnych oczywiście charmów community, jak i w zasadzie tego, że akurat Valve losowo zmieniło warunki już jakiś czas po zbrojowni, po tym jak dodało pierwsze skiny do zbrojowni. Akurat tak jakby mieli coś tam niby zmieniać, rotować, a mało tego wszystkiego, nie wiem, czy pamiętacie, teoretycznie Valve powinno nas poinformować przed zmianą przedmiotów w zasadzie w przepustce, tak jak dało znać Sarze. Nie wiem, czy nas okłamią, czy nas nie okłamią, ale wiem na pewno jedno, życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się, no i cześć.